To jakby to zacząć ten film? Paulina z Mazur.
Czołem!
Razem z Agą uczestniczyłyśmy w wielu konferencjach, webinarach, spotkaniach online i za każdym razem miałyśmy takie poczucie niepokoju trochę, takiego poczucie spieszenia się. Zarówno prelegenci się spieszyli, jak i ja czułam, że muszę oglądać to teraz, w tym momencie, jeszcze na szybko zapisywać pytania, wysyłać do prelegentów. Oni też w czasie, kiedy mówili, czytali te pytania i było w tym czuć taki niepokój, taki pośpiech. I jak organizowałyśmy pierwszy raz Elementarz UX, to stwierdziłyśmy, że nie, że to nie może tak być, że nauka musi być na spokojnie, żeby się skupić, żeby móc sobie zrobić notatki, zastanowić się nad pytaniem na spokojnie. I dlatego zdecydowałyśmy się, że wszystkie wykłady będą nagrane wcześniej.
Prelegenci z kolei mają bardzo duży komfort, bo mogą w skupieniu nagrać, przygotować dla Was wykłady w domowym zaciszu, więc wszystko jest bardzo porządnie zaplanowane. Zadbaliśmy oczywiście też o kwestię jakości dźwięku.
I możecie też dzięki temu zrobić sobie pauzę w każdej chwili, zastanowić się nad pytaniami. Jeżeli dziecko płacze, to zrobić pauzę, obejrzeć resztę później, czy wieczorem, czy w nocy, kiedy chcecie. I codziennie o 7 rano będziemy Wam przesyłać dostęp do nagrań z danego dnia.
Bardzo też dbamy o ten aspekt aktywnego uczenia się, więc tu nie chodzi tylko o oglądanie wykładów, nagrań, ale też danie coś od siebie.
Jak wiadomo, człowiek najlepiej uczy się, kiedy robi coś sam albo kiedy sam popełnia błędy. Dlatego poprosiłyśmy naszych prelegentów, żeby przygotowali po każdym wykładzie pracę domową dla Was.
W zeszłej edycji nasze prelegentki Magda i Sylwia zadały bardzo nietypowe zadanie, mianowicie było to zaprojektowanie doświadczenia unboxingu, czyli odpakowywania telefonu.
Nasi prelegenci wybiorą kilka prac domowych, które potem omówią w wideo, które Wam udostępnimy i dzięki temu będziecie mogli się uczyć nie tylko na swojej pracy, ale też na pracy i doświadczeniu innych osób i zobaczyć w ogóle, jak inni podchodzą do różnych problemów. Nie, czekaj, muszę to <laughs> powiedzieć bardziej normalnie.
Więc super! <laughs>